Władysław Reymont, Chłopi. Czyta Michał Białecki. Część pierwsza. Jesień. Miriamowi, Zenonowi Przesmyckiemu. Rozdział pierwszy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków, moja Agato, a dokąd to wędrujecie, co? We świat do ludzi, dobrodzieju kochany, w tyli świat. Zakreśliła kijaszkiem łuk od wschodu do zachodu. Ksiądz spojrzał bezwiednie w ten dal i rychło przywarł oczy, bo nad zachodem wisiało oślepiające słońce. A potem spytał ciszej, lękliwiej jakby. Wypędzili was kłębowie, co? A może to ino niezgoda, a może... Nie zaraz odrzekła. Wyprostowała się nieco, powlekła ciężko ostrymi, wypełzłymi oczami po polach ojesieniałych, pustych i po dachach wsi, zanurzonej w sadach. I nie wypędzali, jakżeby. Dobre są ludzie, krewniaki. Niezgody też nijakiej być nie było. Sama mino zmiarkowała, że trza mi w świat. Z cudzego woza to złaź choćby i w pół morza. Trzeba było, roboty już dla mnie nie miały, na zimę idzie, to jakże, darmo mi to dadzą warze albo i ten kąt do spania. A że rychtyk i ciołka odsadzili od maci, a i gąski, bo to już zimne nocki, trzeba zagnać pod strzechę, to mi zrobiła miejsce, jakże bydlątek szkoda. Może stworzenie też. A ludzie dobre, bo mię choć latem przytulą kąta, ani tej łyżki strawy nie żałują, że se człowiek, kiej jaka gospodyni paraduje. Na zimę we świat poproszonem. Niewiela mi potrzeba, to se u dobrych ludzi uproszę i do zwiesny z Pana Jezusową łaską przechyrla mi jeszcze coś, niecoś grosza uścibi, to rychtyk dla nich na przednowek, krewniaki przeciech. A już ta Jezusiczek przenajsłodszy biedoty opuścić nie opuści. Nie opuści, nie, zawołał gorąco i wstydliwie wsadził jej w garść złotówkę. Dobrodzieju nasz serdeczny, dobrodzieju! Przypadła mu do kolan roztrzęsioną głową, a łzy jak groch posypały się po jej twarzy szarej i zradlonej jak te jesienne podorówki.
Idźcie z Bogiem, idźcie, szeptał zakłopotany, podnosząc ją z ziemi. Zebrała drżącymi rękami torby i kijaszek z jeżem na końcu, przeżegnała się i poszła szeroką, wyboistą drogą ku lasom. Raz w raz tylko odwracała się ku wsi, ku polom, na których kopano kartofle, i na te dymy pastusich ognisk, co się snuły nisko nad ścierniskami. Poglądała żałośnie, aż i zniknęła za przydrożnymi krzyżami. A ksiądz usiadł z powrotem na kółkach od pługa, zażył tabak i rozłożył brewiarz, ale oczy ześlizgiwały mu się z czerwonych liter i leciały po ogromnych, w jesiennej zadumie pogrążonych ziemiach, to po bladym niebie błądziły lub zatrzymywały się na parobku pochylonym nad pługiem. Walek! Bruzda krzywa, te! Zawołał, unosząc się nieco i chodził już oczami krok za krokiem za parą tłustych siwków ciągnących pług ze skrzypem. Zaczął znowu bezwiednie przebiegać czerwone litery brewiarza i poruszać ustami, ale co chwila gonił oczami siwki, to statko wron, które ostrożnie z wyciągniętymi dziubami podskakiwały w bruździe i raz w raz za każdym świstem bata, za każdym nawrotem pługa podrywały się ciężko, padały zaraz na zaorane zagony i ostrzyły dziuby o twarde, zeschłe skiby. Walek, a śmignij no prawą po portkach, bo zostaje. Uśmiechnął się, bo jakoż po bacie prawa już równo ciągnęła, a gdy konie doszły do drogi, uniósł się żywo, poklepał je przyjaźnie po karkach, aż wyciągały do niego nozdrza i przyjacielsko obwąchiwały twarz. Eta! Wołał śpiewnie Walek. Wyciągnął błyszczący jakby ze srebra pług, uniósł go lekko, pociągnął konie lejcami, że zatoczyły krótki łuk, wraził krój błyszczący w rżysko, śmignął batem, konie pociągły z miejsca, aż zgrzytnęły orczyki i orał dalej wielki łan ziemi, co pod prostym kątem spadał od drogi po pochyłości i niby długi wątek zgrzebnych skib rozciągał się aż ku wsi leżącej nisko i jakby zatopionej w czerwonawych i żółtawych sadach. Cicho było, ciepło i nieco sennie. Słońce, chociaż to był już koniec września, przygrzewało jeszcze nie zgorzej. Wisiało w połowie drogi między południem a zachodem, nad lasami, że już krzej, kamionki i grusze po polach, a nawet zeschłe twarde skiby kładły za się cienie nocne i chłodne.
Cisza była na polach opustoszałych i upajająca słodkość w powietrzu przymglonym kurzawą słoneczną. Na wysokim, bladym błękicie leżały gdzieniegdzie bezładnie porozrzucane ogromne białe chmury, niby zwały śniegów nawiane przez wichry i postrzępione. A pod nimi, jak okiem ogarnąć, leżały szare pola, niby olbrzymia misa o modrych wrębach lasów, misa, przez którą jak srebrne przędziwo rozbłysłe w słońcu migotała się w skrętach rzeka spod olch i łozin nadbrzeżnych. Wzbierała w pośrodku wsi w ogromny podłużny staw i uciekała na północ wyrwą wśród pagórków. Na dnie kotliny dokoła stawu leżała wieś i grała w słońcu jesiennym barwami sadów, niby czerwono-żółta liszka zwinięta na szarym liściu łopianu, od której do lasów wyciągało się długie, splątane nieco przędziwo zagonów, płachty pól szarych, sznury miec pełnych kamionek i tarnin. Tylko gdzieniegdzie w tej srebrnawej szarości rozlewały się strugi złota, łubiny żółciły się kwiatem pachnącym, to bielały omdlałe, wyschłe łożyska strumieni albo leżały piaszczyste, senne drogi i nad nimi rzędy potężnych topoli zwolna wspinały się na wzgórza i pochylały ku lasom. Ksiądz ocknął się z zapatrzenia, bo długi, żałosny ryk rozległ się gdzieś niedaleko, aż wrony poderwały się z krzykiem i skośnym rzutem leciały na kopaniska, a czarny migocący cień biegł za nimi dołem po rżyskach i podorówkach. Przysłonił ręką oczy i patrzył pod słońce. Drogą od lasów szła jakaś dziewczyna i ciągnęła za sobą na postronku dużą, czerwoną krowę. Gdy przechodziła obok, pochwaliła Boga i chciała skręcić, aby księdza pocałować w rękę, ale krowa szarpnęła ją w bok i znowu ryczeć zaczęła. Na sprzedanie prowadzisz, co? Nie, ino do młynarzowego Bysia, a stójże zapowietrzona, wściekłaś się czy co? Wołała zadyszana, usiłując powstrzymać, ale krowa ją pociągnęła, że już obie gnały w dyrdy, aż kurz je zakrył obłokiem. A potem wlókł się ciężko po piaszczystej drodze Żyd szmaciarz. Pchał przed sobą taczki dobrze naładowane, bo raz w raz przysiadał i ciężko dyszał. Co tam słychać, Moszku? Co słychać? Komu dobrze, to i dobrze słychać. Kartofle, chwała Bogu, obrodziły, żyto sypie, kapusta będzie. Kto ma kartofle, to kto ma żyto, kto ma kapustę, temu dobrze słychać. Pocałował księdza w rękaw, założył na kark pas od taczek i pchał dalej. Lżej już, bo zaczynał się spadek łagodny.